Okej, więc cześć, cześć, witajcie, z strony ja Zardaq. Dziś gramy w Brawl Stars. Brawl Stars, jak kto woli. No. Wbijajcie na mojego instagrama cripson kropka belek. Sorry, że dyszę, ale przed chwilą biegałem. Okej, więc w pierwszym odcinku z Brawl Stars pokażę wam, jakie mam najpierw postacie. Jak widzicie, mam Gina, to chyba widać od razu. Mam tysiąc trzysta dwadzieścia jeden pucharków. Mam dwa konta o takich samych nazwiskach, czyli Shurikel. Dołączajcie do mojego klanu. Klub nazywa się... Ej, co to się stało? A, dołączcie do tego klubu lepiej, Polska Pro. I mój, jak widzicie, najlepszy w rzadkości to jest Gene, ale w randze jest Jessie. To jest moja ulubiona postać. I mm, zagram sobie teraz Ginem. Nie umiem im za bardzo grać, więc zagram pary z losowym. No. I chodź. Sorry, jak wam się też przewracał ekran, ale coś mi się stało. Coś mi się stało po prostu. Uuu, Piperka też tu jest. Są dwie Piperki na mapie chyba. Moja i tego typa. No to chyba nie będzie fajnie. Uciekam, bo ona ma mnie na hita. No właśnie, miałem laga. Pozwólcie, że coś tylko zrobię. I napiszcie, z czego chcecie kolejny odcinek. Czy z Fortnite'a, czy z Minecrafta, czy znowu z Brawl Stars, czy z nowej gry, której nie zapowiedziałem w moim opisie, czyli jak to się... Hay Day. To jest farma taka. Zwykła. Wracam do lobby. Yy, ja robię cięcie na chwilę. Okej, więc już jestem i <clears throat> zagramy sobie teraz. Hmm, kim by tu zagrać? Zagramy Coltem.
No, na drugim koncie to jest mój ulubiony, najlepszy w sumie. Prawie czternasta ranga. Więc czekajcie, bo są ścinki, to się zaraz naprawi, bo tam e, przy cięciu coś zrobiłem. Musimy naprawić, o nie. Najgorzej. Nie lubię, jak taki ktoś mnie atakuje. O nazwie Frank. On chce sojusz. Dobra, nabierzemy go na sojusz.
Prime time, baby.
Dobra.
Check out my gun.
Dobrze, udało się. O nie, przepraszam z Instagrama. Nawet nie przeczytałem, co tam doszło. A. Dostajemy niestety minus, bo dostałem powiadomienie. Okej, jak widzicie, jest piętnasta osiem. No i nagrywam Mobizenem.
Watch out, here I come.
No. I kto mi napisze, co to znaczy i to, co przed chwilą powiedział Colt, co to znaczy po polsku, to przypnę mu serduszko. Wiem, że mam tylko siedem subów, ale może ktoś się znajdzie. Po... A, moim celem ogólnie jest dobić tysiąc subskrypcji. Wiem, że to mało i prosiłbym, żebyście chociaż zostawili subskrypcję i lajka. Ostatni odcinek był rok temu, więc no. Dobra. Jak wygramy chociaż jedną rundę, to zagram. To o. No i musiał mnie przyciągnąć i przez to przegrałem. Na plus już jesteśmy, czyli nie będziemy na minus po tej grze. Tak jak na tamtej minus dwa chyba dostaliśmy. O nie.
O jacie. No mam ulta, więc no. Super. Tylko że oni tak daleko raczej nie sięgają jak ja. O nie, no i wiedziałem, że to się stanie. Jak zawsze. No. Akurat tu nie było szans. Zagramy jeszcze dwie, trzy rundki albo... No, chciałem powiedzieć jedną, trz, jedną, dwie rundki, ale powiedziałem dwie, trzy rundki. Mm. I piszcie, kim mam najczęściej grać, bo zastanawiam się, jak widzicie ciągle, kim mam zagrać. Teraz akurat wybrałem Rosę. Hello to the meadow. Oczywiście przypnę... Zasubskrybujcie teraz kanał i dajcie lajka, zasub... Yy, napiszcie byle jaki komentarz, a przypnę wam serduszko. Ja cię. No.
Time to take care of the weeds.
Tu jest ktoś. Znaczy przechodził. Był. Ja tu będę. Mój ma pięć. Ale jak widzę, to tylko na tej mapie było tylko Bibi problemem. Więc nie było aż tak źle.
Time to take care of the weeds.
Zagramy sobie moim jedynym skinem. Panda Nita. To nam się musi udać win. Jezu, coś mnie... Dobra. Postanowiłem, że zagram solo. I właśnie tak zrobię. Dobrze. Widzicie, na Nicie mam... Aj się. O nie.
Jak widzicie, dostałem zero pucharków. Ciągle robię cięcia, więc sorry za to. Ale... Dobra, jednak się rusza. Szybko niszczymy. Oczywiście szybko, y, oczywiście... Co ja gadam? Oczywiście szybko w sensie, że wiecie, z kitajkami. Czyli z dwoma palcami. O nie, ból. Bulwa. Bulwa tu jest i wszystko zepsuła. Przyszedł święty Mikołaj. Ojej. Czy znowu będziemy mieli zero? Niestety tak. Dobra, ja będę kończył już ten odcinek. Jesteśmy na plus chyba o jeden na tym odcinku, więc i tak fajnie, więc czemu ja ciągle mówię więc, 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 więc. No dobra, więc ja cię kręcę. Czemu ja ciągle mówię więc, więc? Dobra, teraz nie będę na to zwracał uwagi, więc... Więc... Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku i czekajcie. Kto napisze, ile powiedziałem więc w tym odcinku, napiszę. Ile ja powiedziałem więc w tym odcinku, to przypnę mu serduszko. I tak sam nie będę liczył. Znaczy policzę, ale dobra. Pa, pa. Trzymajcie się, do następnego i hej.